Psionko.
Natalia Pschionko i Jordan z klubu jeździeckiego Mustang Jaworzno. I to był sygnał i to jest ostatnia para, która walczy. Oczywiście jeszcze potem drugi nawrót. Raz. Przeszkoda jeden dwa pokonana bez błędów. zero na przeszkodzie numer trzy.
Łyda, łyda!
Przeszkoda numer cztery również zero punktów.
Trzymaj wodze.
zero na przeszkodzie numer pięć A i pięć B. Również szósta przeszkoda została pokonana bez błędów. Siódma zawodniczka jedzie z zerowym punktem, z zerowym bagażem.
Dajesz, Natalia!
Spokojnie, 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 Natalka, spokojnie.
Przeszkoda numer dziewięć. I brawo, proszę Państwa.
Jest!
I myślę, że zawodniczka